Pani Katarzyno, z perspektywy Rzecznika Praw Dziecka, jakie są największe zagrożenia w sieci, które czekają na nasze pociechy?
W Biurze Rzecznika Praw Dziecka jakby staramy się bardzo nie, nie pokazywać tych, tych najważniejszych, tych, tych najbardziej niebezpiecznych, bo tak naprawdę dla nas w biurze najwa-, naj-, najbardziej niebezpieczne dla dziecka jest zagrożenie to, z którym ono się mierzy w tej chwili. Bo tak naprawdę jeżeli dziecko się do nas zgłasza i mówi, że ma problem, bo ktoś wykorzystał jego wizerunek, czy, czy ma problem z cyberprzemocą, czy z jakimś innym, y, zagrożeniem w sieci, to, to, to dla nas dorosłych powinno być na ten moment najważniejsze, y, i najbardziej niebezpieczna rzecz, y, dla niego i powinniśmy na, y, jakby potraktować to z jak największą powagą.
Często takie problemy są zgłaszane?
Tak, często są zgłaszane, y, bardzo często zgłaszają, y, takie problemy rodzice, wychowawcy, ale też same dzieci mówią nam, że, że z czymś, y, z, z czymś się akurat mierzą i, i wówczas dla tego dziecka ten problem na ten moment jest najważniejszy i wsparcie, nawet jeżeli za dwa dni ten problem może się okazać tak naprawdę błahy, to dla tego dziecka w tym momencie to jest najważniejsze i trzeba mu pomóc.
A czy zjawisko hejtu w internecie jest dalej tak aktualne jak jeszcze kilka lat temu, kiedy tak głośno o tym mówiliśmy? Bo dzisiaj bardziej dezinformacji mówimy, a hejt, czy on dalej jest?
Hejt nadal jest bardzo, w ogóle dzieci zgłaszają hejt jako takie jedno z największych wyzwań, z jakim mierzą się w internecie, także tak, jak najbardziej, nadal.
Pani, Pani Katarzyno, i czy wy macie gotowe rozwiązania, które pozwalają zablokować taki hejt, po prostu uciąć go w jednej minucie, żeby to dziecko przestało mierzyć się z tym problemem?
My robimy wszystko, co, co, co jest możliwe, łącznie kontaktujemy się z platformami cyfrowymi, w zależ-, w zależności gdzie ten hejt też występuje, natomiast y, bardzo ciężko jest tak zamknąć to i, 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 i jakieś dać jedno, jedno uniwersalne rozwiązanie na każdą sytuację, ponieważ każda sytuacja jest inna i niestety no, nie mamy jednego rozwiązania na każde, ale podchodzimy do każdej z, z, ze spraw indywidualnie, żeby jak najszybciej i, i, i definitywnie pomóc dziecku.
Pamiętajmy też, że to my jesteśmy odpowiedzialni za to, jak nasze dzieci poruszają się w sieci. Dbajmy o ich bezpieczeństwo. Dziękujemy Państwu z Forum Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.